Ach, czas na nowy rok, w związku z czym też nowego mnie! dwa tysiące dwudziesty już za nami. Powiem wam, ostatnio nagrywałem odcinek chyba dwa tygodnie temu. Zrobiłem sobie naprawdę długą przerwę. W końcu jestem wypoczęty, rześki. W końcu miałem czas, żeby sobie pograć, porobić coś. Oczywiście pograć na dragoncraft kropka p l, bowiem nie wiem, czy wiecie, ale już niedługo będziecie mogli wygrać taki oto piękny fotel od Diablo Chairs. W ciągu tak mniej więcej tygodnia, dwóch tygodni powiem wam, co dokładnie trzeba będzie zrobić. A tymczasem wchodźcie już teraz I P Dragoncraft wersja jeden szesnaście cztery. A tymczasem przejdźmy do odcinka, jakimi są wpadki na żywo w serialu, serialu, w programie z serii Telegry. Ta seria pojawiła się już na kanale Smoczy Duet, ale nie pojawiła się jeszcze na Ritezie, więc wpadki na żywo, lecimy. Co? <laughs> Jaka odpowiedź? Wadowice.
Co?
Co? Proszę pana, ja się pana pytam, jaka odpowiedź? A wtedy on na to... Nie no dobra, w sensie, zdaje mi się, że to było nieporozumienie, chociaż powątpiewam, ale na, naprawdę fragmencik, mm, miód.
Albo siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden i halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź?
Kobieta.
Kobieta.
Kuchni na literę K. To jest seksistowskie, nie powinniśmy się z tego śmiać. Aniela! Chodź, chodź, poradzisz sobie z tą zagadką. W kuchni na literę K.
Kobieta.
Wygrałeś sto złotych, brawo. <laughs> Patrzcie, no i to nie jest seksistowskie, to sobie wymyślacie. Dobra, teraz wracaj do kuchni, proszę, bo muszę nagrać.
A bo ty tak powiedziałeś, a ty tak nie możesz mówić. Dobra, wracam do kuchni.
W kuchni na literkę K. No dobra, świetny pomysł. Ja zapiszę oczywiście kobietę, jeszcze nie z koperty.
Nie no, ale przynajmniej jakiś tam dystans zachowała do siebie, nie? Także, no, no, na plus. Pokaż ten fragment i wtedy to, bo to się odnosiło do niej, nie? Nie do Anieli. W sensie, znaczy to też, ale rozumiesz, kurwa, o co chodzi.
Nie.
Nie, sorry, nie, nie wrzucaj tego, nie zapłacę ci za montaż, nie? I co, teraz wrzucisz pewnie całość? Nienawidzę cię, typie. Generalnie szukam montażysty, numer wyświetla się na ekranie, tutaj możecie dzwonić, płacę pięćdziesiąt złotych za materiał, polecam. Ogólnie muszę wam się jeszcze pochwalić, bo ostatnio miałem bardzo śmieszną historię. Mianowicie słuchajcie tego, byłem bardzo zmęczony, więc poszedłem do kuchni i otworzyłem szafkę i zrobiłem sobie kawę. Kawę G B S. Jest ona bardzo dobra nie tylko z tego względu, że możecie sobie na przykład wziąć smak karmelkowy. Jest nie tylko bardzo dobra również z tego względu, że możecie sobie wziąć na przykład smak ciasteczka korzennego. Jest dobra nie tylko z tego względu, że macie jeszcze dziesiątki innych smaków do wyboru. Jest dobra przede wszystkim...
Dlatego, że w takim kubeczku G B S-a jest pięć razy więcej kofeiny niż w zwykłej kawie. Albo trzy razy więcej niż w puszce energetyka. No, wybierzcie mądrze. Jako że mamy nowy rok, to G B S postanowił przywitać ten rok z przytupem. I tak jak kod Kacper daje dwadzieścia procent zniżki, tak z kodem Kacper dwadzieścia pięć uzyskujecie tej zniżki dwadzieścia pięć procent. Przy czym kod jest ważny tylko dzisiaj i jutro. Poniedziałek i środę, więc musisz się śpieszyć. Ale kod Kacper poza tym jest ważny przez cały czas, więc dwadzieścia procent możecie uzyskać w każdej chwili. Generalnie ja wam to już mówiłem od dawna. Jeżeli siadam do nagrywek, jeżeli chcę pracować, piję sobie tą oto kawę. Jak piłem sobie jakieś Jakobsy, nie Jakobsy, to one co prawda mnie budziły, ale po pewnym czasie przestały. No i wtedy postanowiłem, że spróbuję sobie G B S-a i Boże, jak bardzo żałuję, że nie zrobiłem tego wcześniej. Na początku poszedłem za radą kumpla i spróbowałem batonika wafelkowego, którego szczerze, serio polecam. Jeżeli chcecie zacząć przygodę z G B S-em, weźcie ten smak. Jak robię sobie taką kawę, to też dorzucam mniej więcej pięćdziesiąt procent mleka, bo wtedy całość jest naprawdę przepyszna. I tutaj też jest plus tych smaków, bo nawet jeżeli nie chcecie sobie kupować takiej kawy z wysoką zawartością kofeiny, to możecie kupić kawę ze zwykłą zawartością. I tak jak tamta kawa to jest Angel Stash, tak możecie sobie kupić równie dobrze kawę Angelo. G B S Angelo tutaj jest akurat zwykła dawka kofeiny, ale również możecie brać super smaki, ciasteczko korzenne, kruche ciasteczko, batonik karmelowo-ciasteczkowy, kokos z białą czekoladą. No, gdzie znajdziecie taką kawę? Nie znajdziecie jej absolutnie nigdzie, tylko na G B S kropka p l. Więc jeżeli jeszcze nie jesteście przekonani, naprawdę wejdźcie na stronkę, użyjcie kodu Kacper dwadzieścia pięć, przez limitowany czas jedną czwartą mniej płacicie. Link do stronki G B S kropka p l oczywiście zostawiam wam w opisie. Naprawdę sprawdźcie, uwierzcie mi, nie będziecie żałować, jak weźmiecie chociaż jedną kawę na próbę. Weźcie jedną, nie pożałujecie. A tymczasem wróćmy do odcinka.
Ułóż słowo z liter, wydaje się być proste, no ale o tej godzinie, kiedy wszyscy są strasznie zaspani, no bo nikt nie pije kawy o tej porze, raczej
Co? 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 Ja ci dam, nikt nie pije kawy o tej porze, ty. Tfu.
też nie, no są takie osoby, które mają przestawiony tryb pracy. Na przykład pracują w nocy, tylko czy są w stanie pozwolić sobie teraz, czy mogą w ogóle sobie pozwolić teraz na rozwiązywanie zagadek w pracy?
Przepraszam, oskarżyłem cię.
No właśnie, jak ktoś jest w pracy, to nie ogląda raczej telewizji.
Słuchaj, <laughs> uwierz mi, jak ktoś jest w pracy, to nie ogląda takich programów. I teraz przychodzę ja, cały na czarno i nagle wszyscy robią what the fuck. To jest ironia, nie? Wyobraźcie sobie, że jeden idiota w Polsce ma taką pracę, że musi oglądać takie programy i się z nich śmiać. E, tym samym pijąc y, kawusie, ale to tak y, szczegół. Jestem dokładnie zaprzeczeniem tego, co ta kobieta ma w głowie. Da się, da się.
Chyba że ktoś na przykład pracuje w nocy w domu. Ja na przykład podglądam jednego <laughs> sąsiada.
Dobra, zasłoniłem rolety, sorry, tak dla pewności.
Wiem, że to straszne. Ale ciężko jest nie patrzeć, kiedy po prostu wszystkie światła są zgaszone, a tutaj siedzi pan przy, przy komputerze i pracuje.
Ej, powoli, okej? Dopiero się poznaliśmy, ja jestem zajęty siedzeniem przy komputerze, a powoli.
Uważam, że rolety to naprawdę cudowne urządzenie.
No, teraz już będę zasłaniał, dzięki, że przypomniałeś.
No więc mój sąsiad pracuje do bardzo późna. Podejrzewam, że jak wrócę do domku, to dalej będzie pracował.
Ej, ja się naprawdę czuję stalkowany w tym momencie. Halo? Możesz mi nie patrzeć w okna? Kurwa. Pierdzielę, nie? Jeż- jeszcze raz to zobaczę, nie? Już nie, nie będzie wesoło, ja ci mówię. Wara od okien.
No, tylko że on nie ogląda telewizji. Ja bym bardzo serdecznie pana sąsiada pozdrowiła, tylko że ja wiem, że on na pewno mnie nie ogląda teraz. W ogóle moi sąsiedzi, podejrzewam, zastanawiają się, co ja robię tak późno. Dlaczego wracam tak skąpo ubrana? Dlaczego wychodzę i wracam w nocy?
Mnie, mnie, mnie strasznie niepokoi to, jak bardzo się wpisuje w tą definicję, wiecie? Ja też nie oglądam defini- de, de, <laughs> definicji. Ja też nie oglądam telewizji, też pracuję do późna. Ta, też mam okna w domu, mam rolety, wspaniałe urządzenie.
Czym ja się tak naprawdę zajmuję?
No. No powiedz to.
Myślę, że ich wyobraźnia sięga granic.
Myślę, że ich wyobraźnia sięga granic. Co ty sobie w tym momencie insynuujesz? Oni po prostu myślą, że ty jesteś księgową.
Potraficie sobie radzić z tego typu zagadkami. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Cisz, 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 cisz. Słucham?
Jaka odpowiedź?
A... Dzień dobry.
Witam, jaka odpowiedź?
Włącz. Yy, która odpowiedź, Rafał? Szybko mów.
No, Rafał, dajesz.
Włącz! Rafał, ale ty na wizji jesteś. No włącz.
No, Rafał, jesteś na wizji, także tutaj nie przeciągamy czasu.
Włącz. No, nie przycinamy czasu.
Jaka odpowiedź?
Jezu, <laughs> dzwonisz do teleprogramu i pytasz się kolegi Rafała, która odpowiedź. W sensie, ja nic nie chcę nic mówić, stary, ale ty też jesteś na wizji w tym przypadku, nie?
No, nie przycinamy czasu, włącz.
Jaka odpowiedź? No.
Rafał, mów.
Trzy, dwa.
Dobry wieczór.
Jaka odpowiedź?
Dwa. Cycki masz.
<laughs> To dziękuję za tę informację.
Ja pierdzielę, czy oni wszyscy dosłownie... Do tych programów dzwonią same simpy, nie? Naprawdę, same simpy. Najgorsze jest to, że oni nawet, kurde, nie, nie udają, żeby jakoś spróbować faktycznie zagadać, tylko są tacy... Aaa! Chłopaki, ja wam y, nie chcę nic mówić, ale jeżeli chcecie poderwać kobietę, ja wam teraz dam taki bardzo prosty tutorial, jak można w bardzo łatwy sposób poderwać kobietę. Tylko do tego będziemy potrzebować naszej aktorki. Słoneczko, chodź tutaj. No i jak macie taką piękną laskę przed sobą, to patrzycie się na nią, jak ona sobie tak zawija włosy i mówicie do niej: cześć mała, słuchaj, jak cię zobaczyłem, to aż mi serce stanęło i przestało pompować krew, bo ono się zakochało w tobie, podobnie jak ja się w tobie kocham. Chcę cię miłować, jesteś piękna, proszę. I wtedy ona zaczyna na was patrzeć, a wy patrzycie na nią i wtedy już macie taką relację, taką bliską relację, bliską więź, przykładacie sobie usta do ust. Ty w tym momencie bierzesz głowę trochę bardziej do tyłu, tak za uszko, przykładasz jej i szepczesz, jak bardzo jej nienawidzisz i że jest szmatą.
Znaczy się tak to powinno działać, ale... Znaczy no, no mogłem się trochę mylić, ale, ale spróbujcie, naprawdę spróbujcie.
Dopiero pierwsza zagadka. Która to zebra... Przepraszam, żyrafa jest inna. Kochani, nie wiem,
Jak mnie wkurza ta tabliczka z Minecrafta, która krzyczy premiera zagadki. Nie sądzicie, że takie coś byłoby lepsze?
dlatego, że to jest dopiero pierwsza zagadka.
No jak dla mnie wygląda znacznie lepiej, nie?
Która to zebra... Przepraszam, żyrafa jest inna. Kochani, nie wiem, co mi się te zebry tak wkręciły, ale mamy kogoś.
<laughs> Przepraszam, że mi się te zebry tak wkręciły. <laughs> Ja ci się nie dziwię, słuchaj, no bo jak G B S to tylko z kodem Kacper, tak? Nie wyobrażaj sobie zbyt dużo.
Mamy kogoś. Witam serdecznie. Chriso. Po prostu same wpadki. <laughs> Dobra, jaka jest odpowiedź? Jedziemy.
Szóstka.
Szóstka, super, brawo!
To było tak śmieszne, że ja myślę, że trzeba zakończyć ten odcinek. Jeżeli chcecie, G B S ma też kawę ziarnistą, więc na przykład do ekspresu możecie sobie wrzucić. Albo do młynka, jak wolicie. Jest to sto procent arabika, ale ja mimo wszystko polecam wam takie, które mają pięć razy więcej kofeiny, bo takie naprawdę potrafią człowieka obudzić. Zwłaszcza, że z kodem Kacper dwadzieścia pięć otrzymujecie przez dwa dni dwadzieścia pięć procent zniżki, więc koniecznie go sobie sprawdźcie. A jeżeli nie zdążycie, to po prostu wpisujcie kod Kacper, bowiem dają on dwadzieścia procent zniżki, a na przykład biała czekolada też jest super smakiem. Pamiętajcie, najlepiej proporcje mleka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt <laughs> przez pięć lat. <laughs> No ale generalnie kawusie bardzo serdecznie wam polecam, bo ja z niej naprawdę bardzo dużo korzystam. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejny odcinek tego typu, to koniecznie sprawdźcie kanał Smoczy Duet, bowiem na kanale Smoczy Duet wyszła część pierwsza tej serii. Tak, to jest dosłownie druga część tej serii. Pierwsza część wyszła już na drugi kanał. Także tutaj macie kartę, koniecznie sobie klikajcie. Pamiętajcie, żeby sprawdzać również serwer Dragoncraft. Taki fotel możecie wygrać, taki oto piękny. I P Dragoncraft wersja jeden szesnaście cztery. Gorąco wam polecam sprawdzić. A tymczasem trzymajcie się ciepło, życzę wam miłego dnia oraz zarąbistego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Miejmy nadzieję, że będzie lepszy. Trzymajcie się ciepło. Cześć!